Dlaczego warto pojechać do Zakopanego?
Będzie po prostu niesamowita atmosfera Boża.
Warto jechać do Zakopanego, bo jest tam pięknie, moi drodzy. Pięknie jest, cudownie.
Słońce, góry i górale. Dla społeczności, dla tego słowa, dla tego czasu.
Aby się budować, aby mieć społeczność z braćmi, siostrami Bogu i spędzić przyjemny czas.
Będzie tam bardzo dużo braci i sióstr z różnych państw. Będziemy poznawać Boga, będziemy poznawać Jego wolę, spędzać dobrze, miło czas.
I piękne miasto w południe Polsce, góry. Było tutaj w listopad, dlatego wiem. Piękne miasto.
No, podstawa to dobre jedzenie.
Warto, bo pastor Maciek tam będzie. Warto jechać do Zakopanego.
Bo tam będzie pastor Tomasz.
Można zakopać co nieco.
Jeżeli chcesz zostać gwiazdą filmową, to musisz być w Zakopanem. Zapraszamy.
Zależy ci na prestiżu i pieniądzach. Na byciu sławnym i pieniądzach. Przyjedź.
Będzie tam super. Będzie super, bo będzie nasz Pan, będzie słowo, będzie uwielbianie, będą góry i będziemy my. Dlatego warto jest tam być, bo my będziemy, a my jesteśmy Kościołem. Żywym Kościołem żywego Boga i nie mogę się już doczekać, żeby tam pojechać.
Czadowo będzie.
<laughs> Będzie czadowo.
No i to dlaczego? No nie pytanie, no. No trzeba jechać i koniec.
Wszystkich zapraszam serdecznie.